Jedziecie do centrum, słyszałam.
Przepraszam, jak dojadę do metra Centrum?
Do metra sto siedemdziesiąt pięć. Autobus sto siedemdziesiąt pięć skręci i do metra Centrum ma przystanek w samym centrum.
Dziękuję.
Będzie taki tytuł Metro Centrum. Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo. Do widzenia. Nazywam się Mariusz Łopiński. Pracuję jako tester stron internetowych. Badam dostępność stron internetowych. Od jak pracuję przy komputerze, to nie używam myszki. Używam głównie klawiatury i posługuję się skrótami klawiszowymi, dzięki czemu jest mi dużo szybciej obsługiwać różnego rodzaju potrzebne mi w pracy programy komputerowe. W kilku stronach znalazłem błędy i to dość takie błędy poważne. Na stronie Ministerstwa Zdrowia wpadłem w tak zwaną pułapkę, gdzie w danym momencie nie mogłem z linku ani przejść dalej, ani wyjść z powrotem i musiałem całą stronę sobie ponownie załadować. Jest na stronie głównej pacjenci, system, nauka, leki, szukaj i dalej nie ma. Klawisz przestaje działać, a ramki nie widać, co powoduje, że wiele informacji, które jest dalej poza ramką, są dla mnie niedostępne. Tutaj próbuję się dostać do pierwszego linku graficznego, jakim mogę się dostać poprzez wyszukiwarkę, czyli kontrol F, bo nie jest znajdowane to słowo i nie mogę wejść.
No błędów jest dosyć dużo.
Błędy, które utrudniają lub uniemożliwiają korzystanie ze stron internetowych osobom z dysfunkcją narządu ruchu. Brak dostępu do wszystkich sekcji serwisu z poziomu klawiatury. Niewidoczny lub słabo widoczny fokus, czyli ramka wokół linka zaznaczonego z klawiatury. Brak dostępu do kontrolek wideoplayerów, przycisków play, stop i tym podobnie z klawiatury. Wymagające niezwykłej precyzji, małe, ledwie widoczne elementy do kliknięcia. Niefunkcjonalna wyszukiwarka lub jej brak. Konieczność korzystania z wielu klawiszy naraz, skomplikowanych skrótów klawiszowych przez użytkownika serwisu lub aplikacji.
Chcemy pokazać, w jak prosty sposób można dostosować stronę internetową dla potrzeb osób z różnymi niepełnosprawnościami. Ten projekt ma wypracować dobre praktyki, ten projekt ma pokazać, jak należy to robić. I ten projekt, mam nadzieję, że zachęci wszystkich tych, którzy wiedzą, że mają niedostępne strony dla osób z niepełnosprawnością, aby podjęli właściwe decyzje, żeby ich strony wreszcie w najbliższym czasie były w pełni dostępne.